Jacek Borkowski, znany z roli Rafalskiego w serialu Klan, oraz jego burzliwe życie prywatne zawsze przyciągały uwagę mediów. Po śmierci swojej trzeciej żony, z którą miał dwoje dzieci, aktor przez długi czas szukał nowej miłości. Początkowo wiązał się z młodszymi celebrytkami, aż w końcu jego serce skradła Jolanta z Krakowa. W zeszłym roku para wzięła ślub cywilny, a już w czerwcu planują ceremonię kościelną. Oprócz planów ślubnych, Borkowscy mają inne powody do świętowania, takie jak 65 urodziny Jacka. Jego nowa żona, Jolanta, zaskoczyła niedawno w rozmowie z portalem shownews.pl, mówiąc o nadchodzących zmianach w karierze aktora. Jacek wchodzi w wiek emerytalny i wiadomo, że to przeżywa. Jakiś etap życia się zamyka, chociaż on wciąż ma apetyt na nowe wyzwania zawodowe. W serialu Klan jest od lat, ale dusza artysty ciągnie go do czegoś nowego, wyznała. Słowa te rodzą pytania o przyszłość Rafalskiego w Klanie i czyżby to miał być koniec tej postaci. Jolanta dodała także, że teraz Jacek ma więcej czasu dla siebie i ona robi wszystko, aby czuł się szczęśliwy. Przez ostatnie lata Jacek był mamą, tatą, kucharzem, psychologiem, taksówkarzem, a przy tym artystą. Czas dla siebie miał wieczorami, ale nie był, tak jak na przykład jego syn, zbyt aktywny sportowo. Ja wyciągnęłam go do szkoły tańca, złapaliśmy trochę endorfin w rytmach samby. A teraz z okazji urodzin kupiłam mu rower trekkingowy. Na pewno się przyda, bo mąż ostatnio powtarza, że przy mnie przybrał na wadze, wyjawiła, z uśmiechem opowiadając o ich wspólnym życiu.